Cześć, witajcie.
Się jedzie.
Się jedzie. Jak tam, jak tam stęskniliście się za nami?
Się, się buja. <laughs> Bo jak nie, to za dwie sekundy muszą się wyłączyć.
<laughs> Słuchajcie, jak się jak, jak się nie stęskniliście, to nie oglądajcie dalej po prostu i tyle, wyłączcie.
To nie oglądajcie.
A jak się stęskniliście, to powiemy wam, co było. Jesteśmy, <laughs> jak widzicie, się bujamy. <laughs>
<laughs>
Ktoś...
Bujamy się już chyba jakieś pięćset osiemdziesiąt kilometrów.
No chyba tak.
<laughs>
Ale słuchajcie, mamy dobre humory, bo dzisiaj była fajna trasa. Znaleźliśmy yy, znowu super fartem. Yy, tak, super fartem na, dwa, na dwie noce yy, miejscówkę.
Zawsze mamy farta. W Gdańsku.
Aha, jesteśmy w Gdańsku, tak.
Miałem nie mówić.
Nie, no możesz mówić aż.
Przecież oni już na pewno sobie obliczyli. <laughs>
Dzisiaj, dzisiaj ile tam pyknęło? osiemdziesiąt, nie?
osiemdziesiąt. A co to dla nas?
A, to takie osiemdziesiąt to. Ale mam nadzieję, że nie macie jakiejś choroby morskiej <laughs> tego bujania.
<laughs>
Może, może się pokażemy, jak wyglądamy z, z mega zmęczeni.
No właśnie.
Nie, nie jesteśmy mega zmęczeni. Ale możemy się odwrócić na chwilę. Ja mam fryzurę, pewnie mam niewyjściową fryzurę bardzo.
No. <laughs> W ogóle jesteś zarośnięty.
Aha, że jestem zarośnięty. No to co? No, że mam wakacje, nie?
Ja też. A, to się przejmować.
Przecież nie będziemy, że nie będziemy się golić. Ja na urlopie się nie golę w ogóle. Także słuchajcie.
No ja muszę.
E, fajnie nam dzisiaj minął dzień. W sumie na lajcie chyba było, nie?
Tak, wszystko okej.
Tak kawałkami. Yy, ale nie jedźcie do Sopotu na kawę. <laughs>
dwadzieścia pięć złotych za kawę to chyba za dużo.
Słuchajcie, jest, jest Europa. Jest, jest po prostu Europa w Sopocie przy... No było przy plaży. Taka dość fajna kawiarnia. Ty nie bujaj tak, bo mi już się słabo robi, a oni od... będą oglądać, to nie. Tak troszeczkę się tylko bujamy. Także yy, słuchajcie, zapłaciliśmy za kawę czarną jedną.
A czy ty zapłaciłeś?
Aha, to ja zapłaciłem, tak. Za, za, za je...
Bo byłeś mi winien.
<laughs> Ale rozliczamy się na bieżąco.
No, dziesięć złotych mi oddałeś.
<laughs> Tak. Na, na zero jesteśmy.
Czyli jesteśmy na zero. E, to dobrze.
Za dwie kawy zapłaciliśmy za małą czarną kawę i cappuccino. Miało być duże, ale moim zdaniem było małe. I
I mało tego, pani nas od razu skasowała, nawet nie czekała, aż, do, aż dopijemy.
no, zobaczyła dwóch takich, <laughs> zobaczyła dwóch takich biedaków na rowerach.
Dwóch biedaków <laughs> jakichś podrapanych rowerach.
Słuchajcie, i za, zapłaciliśmy po prostu jak za zboże. dwadzieścia pięć złotych za dwie kawy.
A za dwadzieścia pięć złotych to mamy kilka świderków.
To ja nawet nie, nie liczę ile świderków, bo yy, ja nie, nie, nie policzę nawet w głowie, ile mamy świderków za, za dwadzieścia pięć złotych. W każdym, w każdym razie dwadzieścia pięć złotych yy, to jest dużo pieniędzy i na dwie kawy to chyba trochę drogo, jak ja wiem. Ceny europejskie. W Sopocie... Yy, w...
A, a kieszeń ukraińska.
<laughs> <laughs> Chyba twoja. Ta...
No teraz to mnie obraziłeś. Nie po to, nie, ale nie, ale nie po to całe życie zbieram złom, żeby...
Czekaj, bo zaraz pomyślą, że się kłócimy. <laughs> Słuchajcie. Nie, dobra, bo e... nie nagrywaliśmy. Aha, bo dlaczego my nie nagrywamy, jak jedziemy?
No właśnie, może...
Słuchajcie, bo się... Yy...
Ogólnie to też się spieszyliśmy tutaj, bo pani już też dzwoniła, czy w ogóle przyjedziemy.
Tak, ale wiecie co?
Baliśmy się o miejscówę.
Na, to, na, na, nagrywanie jak my jak jedziemy, to, to jest kwestia techniczna. Po prostu yy, każda, każdy, każdy raz jak się zatrzymujemy i, i każda przerwa powoduje potem przy powrocie na rower nieprawdopodobny ból, wiecie czego? I jeszcze, jeszcze, tak, i jeszcze nóg w dodatku.
Tylnej, tylnej części ciała.
Także dlatego po prostu...
Mnie nogi nie bolą.
Ciebie nogi nie bolą?
Nie. Tylko tylna część ciała.
Aha, a mnie boli i tylna część ciała, tam gdzie się kończą plecy i nogi, także yy, no po prostu dlatego staram się jak naj, najmniej zatrzymywać, bo potem no wychodzamy się i, i ciężko jest, i ciężko się jest ruszyć.
Cudownie! <laughs> To jak na polskim filmie.
Ja nie oglądam polskich filmów, bo po prostu nudzi mnie to. Amerykański to owszem, tam coś się dzieje. Te amerykańskie twarze to one coś wyrażają, a w polskim filmie to nuda.
Nic się nie dzieje.
Nic się nie dzieje.
Ale i co pan robi?
No nic pan nie, no wychodzę z kina po prostu, no. Dobrze, słuchajcie i co? Y, może coś jeszcze dzisiaj nagramy, bo mamy zamiar y, chyba coś jeszcze pozwiedzać. Poczekamy, aż pani, która nas tu będzie gościć, wróci z miasta. Rozpakowujemy się i chyba dzisiaj
Tak naprawdę to też nie wiemy, w jakiej części miasta jesteśmy. Czy, czy wiemy?
w ogóle nie, abs- absolutnie nie wiemy.
My dalej nic nie wiemy.
Słuchajcie, jak, aha, jak jedziecie z nawigacją po mieście, to, to nie jedźcie na rower.
To przełączcie na nawigację samochodową.
Nie jedźcie na rower. Przełączcie na samochodową, bo, bo na rower, chyba że znacie miasto, bo jak nie znacie, to, to nie ma sensu. Dlatego, że, dlatego, że poprowadzi was no po prostu tam, gdzie rower może przejechać, a to nie zawsze.
To co raz w jakieś slumsy wjechaliśmy, to
Tam raz, <laughs> raz, raz w ciągu ostatniej godziny tylko.
paru Goodwise'ów tylko żeśmy spotkali, no to, to nieźle.
Nie, nie, no. Yy...
Aha, może też przypomnij naszym widzom, że wjeżdż...
Konkurs.
to konkurs to raz, ale wjeżdżaliśmy do Sopotu i już nas zapraszali na piwo. Chyba już nas znają.
Tak, tak, także chyba nas oglądają.
Już nas znają.
Yy, nie tylko rodzina nas chyba już ogląda tylko.
Przecież, przecież na niektórych y, odcinkach mamy sześćdziesiąt wyświetleń.
<laughs> No to, to niemożliwe, żeby tylko rodzina oglądała, to, to, to muszą obcy.
<laughs> No nie. Ja myślę, że już jakaś część Polski nas ogląda.
Yy, ja i przypominamy wam, że jest odcinek konkursowy, konkurs i tam możecie pisać, bo my chcemy jakąś kartkę wysłać. W sumie mało jest tam komentarzy, mało.
Mało, mało.
Nie komentujecie, nie. Nie piszcie prywatnych wiadomości, rodzina, zwłaszcza, to jest do rodziny teraz. Po prostu piszcie pod filmami, no, będziemy, YouTube nas będzie lepiej pozycjonował. Ja nie wiem, czy oni wytrzymają to bujanie.
To może być trudne do oglądania. Ale nam się fajnie buja na tej ławeczce, nie?
Przyjemnie jest.
Dobra, to my się bujamy, jedzie się.
Tak, jedzie się, a my kontynuujemy bujanko.
Do następnego. Trzymajcie się.
Hejka.
Hej.